To słuchaj, już jutro twoja operacja. Trzymam za ciebie kciuki, będzie wszystko dobrze. Ej, posłuchaj, co mają do przekazania znajomi i przyjaciele. Pozdro.
Trzymaj się, Bogusław, my trzymamy kciuki i pamiętaj, że obiecałeś, że ty zwyciężysz raka, Ukraina zwycięży Putina, więc trzymaj się i do zobaczenia.
Panie Bogusławie, szybciutko na lotnisku, życzę dużo, dużo zdrówka, e, bo jak zdrówko będzie, to wszystko będzie i mam nadzieję, że w końcu spotkamy się przy tym obiecanym szampanie. Buziaki.
Cześć, z tej strony Kamil. E, mam nadzieję, że humorek dopisuje, bo teraz jest potrzebny bardziej niż kiedykolwiek. E, ostatnio coś fajnego bardzo słyszałem, że w życiu są killerzy i frajerzy i pan zdecydowanie jest tym pierwszym. Wpisuje się tam pełną gębą, od kiedy pana znam, od kiedy przyjaźnię się z Przemkiem. Jest pan takim kurde strasznym killerem, e, który w sumie mnie trochę gdzieś tam inspirował, Przemka przeokrutnie. E, jest pan przewspaniałą osobą. <laughs> Myślę, że nie jedna osoba to potwierdzi bez zająknięcia. No i co? Wszyscy trzymamy kciuki. Ja wierzę w to i wiem, że wszystko pójdzie po myśli i myślę, że pan zdecydowanie też o tym bardzo dobrze wie. Kocham najmocniej na świecie, całuję i pozdrawiam serdecznie.
Panie Bogusławie, używając słów klasyka, będzie dobrze, nie ma się co martwić, trzymamy kciuki, ślemy dużo zdrowia i dużo pozytywnej energii, czekamy, czekamy na rezultaty, tak więc wszystkiego dobrego.
Cześć Bogusław, dużo zdrówka życzę i odwagi i pamiętaj, że tak naprawdę jesteśmy razem z Tobą i na pewno wszystko będzie dobrze. Trzymaj się, pozdrawiam, hej.
Cześć Boguś! Mimo że się nie znamy, to zarówno ja, jak i wiele naprawdę bardzo fajnych i życzliwych osób mocno trzymamy za Ciebie kciuki i życzymy powodzenia. Wszystko będzie dobrze. Trzymaj się.
Dzień dobry, dobry wieczór, z tej strony Głowa, Duński Spawalnik. Panie Bogusławie, kilka dosłownie słów ode mnie, przekazuję Panu jak najwięcej dobrej energii, jak najwięcej zdrowia, jak najwięcej pozytywnego myślenia i wszystkiego, czego Pan teraz potrzebuje. Jesteśmy z Panem, trzymamy kciuki, cała Dania trzyma kciuki. No i cóż ja mogę powiedzieć? Zdrówka. Ja widzę światełko w tunelu, Pan również je widzi, także jesteśmy na wygranej.
Trzymaj się, Bogdan!